Polska Moc Biznesu na trzydziestym pierwszym Forum Ekonomicznym w Krynicy, a w naszym studiu kolejny wspaniały gość, pan Piotr Żebrowski, dyrektor sprzedaży i rozwoju rynku budownictwa firmy Xylem Water Solutions. Woda to jest temat, który ostatnio w Polsce wywołuje poważne emocje. Po pierwsze, poczuliśmy latem, że jej nam brakuje, a potem kolejnym emocjonującym tematem oczywiście była kwestia Odry. Jak z Pana perspektywy powinna się rozwijać polska gospodarka wodna czy polskie budownictwo wodne? Co mamy robić, żebyśmy tej wody mieli pod dostatkiem?
To jest bardzo dobre pytanie i to jest trudne też pytanie z jednego z powodu takiego, że dzisiaj, jak już zaobserwowaliśmy, tak jak Pan wspomniał, mamy największą suszę od dwa tysiące piętnastego roku w Polsce i jedną z najwyższych, z największych suszy w historii. Więc problem ten dotyczy wszystkich, wszystkich sektorów, nie tylko budownictwa, ale i przemysłu, i gospodarki wodno-ściekowej, czego przykładem teraz, tak jak Pan przed chwilą wspomniał, była Odra i jest dalsza konsekwencja tego, bo o Odrze powoli zaczynamy mniej mówić, ale zaczynamy mówić o innych rejonach, gdzie sytuacja się powtarza. Na pewno z naszej perspektywy, po pierwsze, wysoka temperatura, która dzisiaj jest, i zmiany klimatyczne spowodowały to, co się zadziało, tak przynajmniej też mówią wszyscy naukowcy, ale musimy sobie chyba w przypadku Odry odpowiedzieć na inne pytanie, jak chcemy w przyszłości temu zapobiec. Firma nasza proponuje rozwiązania w postaci stałego, ciągłego monitoringu wód w miejscach, gdzie są zrzucane wody z przedsiębiorstw przemysłowych i jest to jedno z rozwiązań do tego, żeby ograniczyć takie przypadki w przyszłości. Więc na pewno na dzień dzisiejszy musimy się skupić bardzo mocno na objęciu monitoringiem wszystkich wód, bo jest to zasób bardzo ważny, wręcz kluczowy dla naszego życia, dla naszej gospodarki. A odpowiadając na Pana drugie pytanie, jak to wygląda dzisiaj w budownictwie, jako y, całym budownictwie? Budownictwo dzisiaj stoi przed y, kilkoma y, wyzwaniami y, związanymi z wodą.
I z jednej strony to jest woda, z drugiej strony to jest produkcja i dostarczanie tej wody w budownictwie, czyli bardzo szeroko omawiany temat na tym forum, czyli oszczędność energii. To są tematy, które są bardzo mocno ze sobą połączone i których nie możemy, nie możemy rozmawiać o wodzie bez energii, bo musimy ją wyprodukować, musimy ją dostarczyć. I w budownictwie dzisiaj mamy takie kluczowe, kluczowe wyzwania pod kątem nowego budownictwa i ograniczenia, ograniczenia zużycia energii poprzez urządzenia, które są instalowane w gospodarce wodnej. Drugim wyzwaniem to, nawet większym wyzwaniem, to są budynki istniejące, bo według danych Unii Europejskiej pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent budownictwa istniejącego jest to bardzo stare budownictwo, co za tym idzie z bardzo przestarzałymi instalacjami w środku, nieefektywnymi energetycznie, pod kątem emisji C O dwa jest to też nieefektywne. Musimy też pamiętać o Zielonym Ładzie, o tym, do czego się zobowiązujemy w Zielonym Ładzie, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku Unia Europejska chce osiągnąć neutralność C O dwa. Więc stoi przed nami naprawdę bardzo dużo wyzwań i musimy dzisiaj zacząć działać, żeby dla naszego przyszłego społeczeństwa, dla naszych dzieci i wnuków, żebyśmy zostawili po sobie dobrą planetę i efektywną, efektywną planetę pod kątem zużycia energii i dostępu do wody. Musimy im to dzisiaj zapewnić.
Taką niesłychanie ważną sprawą, jeżeli chodzi o gospodarkę wodną, jest też retencja, czyli zapewnienie tej wody rolnictwu.
Tak, retencja to nie jest tylko rolnictwo, bo rolnictwo to jest jeszcze dużo szerszy, dużo szerszy temat, ale dzisiaj bardzo ważnym tematem jest kolekcjonowanie wody deszczowej. To jest wręcz kluczowe, bo według wszystkich danych Polska wykorzystuje około od pięciu do siedmiu procent kolekcjonuje tej wody, gdzie w Hiszpanii jest to ponad dwadzieścia procent. Więc jeżeli patrzymy na to, co się dzieje, na temperatury, jakie są u nas, jakie są u nich, no to widzimy, że kierunek, w którym dzisiaj, stan, który dzisiaj mamy, no nie jest stanem docelowym i musimy nad tym bardzo mocno działać, a ważne jest, żeby tą wodę, która, którą mamy z deszczu, kolekcjonować i wykorzystywać z jednej strony do podlewania zieleni, nawet w domach, w budynkach komercyjnych, ale także próbować ją zawracać i wykorzystywać, robić jak najbardziej, domykać obieg wody, żeby wykorzystywać ją na przykład do spłukiwania wody w, w całej instalacji, w spłuczkach. Więc to jest to, gdzie nasza firma, to jest kierunek, w którym nasza firma bardzo mocno zaczyna działać i e, całą ideą firmy jest domknięcie, domknięcie tego obiegu wody po to, żeby jak najbardziej efektywnie ją pozyskiwać, przetwarzać, wykorzystywać i potem zawracać z powrotem do, do istniejących instalacji, do istniejącego obiegu, bo bez tego wody będziemy potrzebowali coraz więcej, a nie możemy sobie na to pozwolić.
O wodzie, bardzo dużo o wodzie, bez żadnego lania wody będzie też na kongresie E S G Polska Moc Biznesu już siódmego listopada na Stadionie Narodowym w Warszawie. Zapraszamy serdecznie. Naszym rozmówcą, naszym gościem był pan Piotr Żebrowski, dyrektor sprzedaży i rozwoju rynku budownictwa firmy Xylem Water Solutions Polska. Zapraszamy na kongres i do kontynuowania tych niezwykle ważnych tematów gospodarki wodnej.
Dziękuję bardzo.